Ej, zobacz, to jest ta wioska.
Ej, serio? O Boże! A, a,
Atakuje.
a, ała, pomóż, ała.
Rutkowice.
O,
Czekaj.
o, o,
Gdzie jesteś?
o,
Halo, gdzie jesteś? Co się stało? Ej, co się stało? Halo? Halo, obudź się, halo, hej.
o, o.
Co się stało?
To coś zielonego wybuchło. Jeszcze pająk.
Tak, wiem, znam to. Ach, dobra.
Ała. Gdzieś.
Chodź naprawimy to, że...
Ale osioł, i osioł oberwał mocno.
Chodź naprawimy... Chodź naprawimy to, żeby nikt nie wszedł tutaj czy coś.
Czekaj, ja muszę odpocząć. Osioł też.
Dobra. Od... Wyrzucę to. Jesteś?
Yy, ten.
<coughs> O, przepraszam, to też się przeziębiłem.
Malarze, tak, tak to ujmę.
Mhm, okej.
A ci gotowa rzecz.
A. Ja się chyba prze... Ja się chyba przejdę do wieży zaraz, wiesz?
Masz, masz.
O, tu patrz, jakiś nowy budynek.
Dobry klepek? Dobry klepek.
Dobra, zostawmy to. Chodź, przejdziemy się z powrotem do wieży.
O, coś nowego chyba.
Nie wiem, zostaw.
A, podczas budowy.
Okej. Okay. Chodź, chodź, przejdziemy się do tej wieży.
Tak.
Zostaw tego osła, nie męcz go. Ciekawe, czy Mak już wrócił. Nie, dalej go nie ma.
Cały czas to jedzenie. Jego rzeczy.
Hmm. Jak to wygląda? Ej, zobacz, ci buty zniknęły.
Może Matiego?
No nie wiem.
Dobra, ja skaczę.
Ej, zobacz, tam jest jeszcze nasza chatka.
No dobra, ja skaczę.
Dobra.
Uuuu.
Uff.
Ała.
A!
Chyba skręciłem kostkę. Czekaj, nie, nie zawsze.
Dobra, lepiej nie skaczę z takiej wysokości.
Ała, ała.
Tak, dobra, pójdę po tego. Może chodź, może chodź pójdziemy do naszej chatki, czy tam do maga, co? Odpoczniemy. Dobra.
Czekaj, bo chyba skręciłem kostkę.
Chodź do, chodź do naszej chaty. Odpoczniemy. Ten osioł niech się pasie.
Popatrzmy.
Włożyłeś coś do jug tego osła?
Trochę jedzonka.
Mhm. No mam. Po co się przeładowywać? O, jeszcze dzień robi, to chodź szybko. Dasz radę przeskoczyć? O!
Spróbuję.
O, jeszcze się pali, dobra. Mm, ta nasza podłoga piękna.
Podejdź, podejdź.
Dobra, spróbuj szybko wejść tutaj.
No. Poczekaj.
Spróbuj zasnąć szybko.
Trzeba podłogę.
Nie wiem, spróbuj szybko zasnąć, później się po... Później się...
O,
O! Mm, no zaraz lepiej.
o co?
A tak, my kopaliśmy, my kopaliśmy drewno, bo to poszliśmy się, zgubiliśmy, znaleźliśmy tamto miasto. To, to przynajmniej...
No, trochę już lepiej.
Kurczę. Jakoś tak, jakoś tak nie wiem, się źle czuję. Czekaj, może zrobię od razu skrzy- może od razu skrzynię zrobię.
A, już lepiej sobie.
Tak.
Biegać jeszcze chyba nie dam rady, ale robi się tak.
Od, odłożę jakieś rzeczy zbędne. O, od razu się lżej czuję. O. Nie, dobra, tego wezmę. Jednak. Tyle starczy. O, od razu się lżej czuję, a ty?
O, ja teraz o wiele lżej.
<laughs> No tak. No tak, ty jeszcze ten piec nosiłeś. Dobra.
O,
Mm. Mm. Muszę się najeść, bo głodny jestem. O. Mm, dobra. To co, wracamy do miasta?
i w ogóle mam trofeum z, jednej, z jednego z tych zielonych.
Tak? To powiesi nas na ścianie.
No, od czemu bo
O, fajnie. Dobra.
ludzi.
Chodź pójdziemy, chodź zabierzemy nasze zwierząta.
Ciekawe, czemu zielony.
Nie wiem, chodź nasze zwierzęta zabierzemy. I pojedziemy tam, bo trzeba je zwrócić. Mi się woda kończy powoli, trzeba będzie dokupić czy jakąś studnię znaleźć.
Ej, gdzie jest mój osioł? No, widzę go schował.
O, tu jest, dobra. Ja pójdę po konia. O!
Zauważyłem, że lubi machać.
Tak.
Tak, tak.
Dobra, chodź.
Co mamy? Ach.
A ja, ja tam nie będę otwierał, po prostu się przejadę. Dobra, chodź, przejedziemy się tutaj. O. Droga taka dziwna, jakby most przez środek z piasku.
O.
Mam takie jakby déjà vu. Dobra. No, już jesteśmy. O. Kurczyłeś to. Sięgnąć trzeba. O. No. Czekaj, odsunę się. Dobra.
Jakoś taki nieprzemyślany jest ten wjazd.
Ja. Witam, oddajemy.
Tak, ała.
W gratisie marchewki.
A, zostawiłeś w wiłkach? A jak się na, na świni jeździ? Kurczę, jakaś taka, jakaś taka nieposłuszna, wiesz?
Nie wiem, nigdy nie jeździłem.
Nie mogę... To jakoś dziwnie.
Daj może marchewki.
Rusz się. A, no nie wiem, nie mogę, nie, nie rusza się. A! Kurczę, co się stało? Chyba mnie przez okno wy wyrzuciła. Czekaj, muszę wrócić.
O, mnie też, co jest?
Dobra, chodź.
Żawi.
Gdzie jesteś? A, tu. A nie, to jest zombie, czekaj. Jakiś zombie uzbrojony. O!
Ej, nie dość, że te przedmioty są zaklęte, to jeszcze świnie.
A! Gdzie jesteś? A, tutaj, dobra.
W środku stajni.
A chodź może jeszcze wypoży wypożyczymy jakieś konie i przejedziemy się, bo tam widziałem jakąś taką wzmocnioną drogę jakby dla pancernych wozów.
Powiedz jeszcze na chwilę.
A ja wezmę osła.
Osioł. Osioł, osioł przyszedł.
W ogóle, znana, w ogóle wypadł mi hełm z ten kolczasty, nie? Dobra. Czekaj, to chyba było gdzieś tam. O, jest. Dobra.
Się jeździ, nauczyłem się.
Hmm. Ej, zobacz, co to jest. Ha. Czekaj, zaparkuj na tej wysepce. O. Ej, zobacz. Ej, kurczę. Nie. O, przepraszam.
Ła.
Nie przebiję tego, dobra. Nie da rady.
O, może kamień.
Nie.
O!
O! Dobra, zostaw, to wygląda na więzienie, lepiej tutaj nie wchodzić, bo jeszcze jakiś alarm się włączy czy coś. Wiesz, ja bym to zostawił.
A ja jestem ciekawski.
Nie wiem, zostaw to lepiej, chodź.
Ej. Ej, to jest otwarte.
Tu jest jakieś więzienie. Nie, y, y, nie, nie, wchodźmy, nie wchodźmy tu.
Dobra, lepiej pójdźmy stąd. Wiesz, trochę się boję przez otwarte drzwi.
Mm, bo tam ktoś może być.
Masz tutaj.
Nie mam.
Dobra, idźmy stąd lepiej. Nas tu nie było.
Jest na dole, dobra. Upadł.
Mój osioł lubi się chować.
Ech. My umiemy nurkować, to akurat. Dobra.
Płyń- To... Dawaj, jedziemy. Ale tutaj w ogóle jest jeszcze jeden statek. I też...
Nim jeździć.
I zwróć uwagę na te flagi.
Jedź to czym, o wiele szybciej się jeździ.
A ciekawe, dokąd prowadzi ta droga. No, nie będę już sprawdzać, pojedźmy normalnie do wioski.
Ale ja jadę.
Dobra, to spotkajmy się w karczmie, okej?
Dobra.
Dobra.